Widzowie, ja, ja tu jestem z przymusu. Ja się nie nadaję na takie gry. Wolałbym dostać w jeb na mieście, niż zobaczyć potwora. Zostawcie lajka i jak wam się podoba, to udostępnijcie. I ja mam po tym mieszkaniu chodzić? Przecież ja nawet nie chcę w to grać. Ja nie chcę tu być. Ja będę grał tak, tak jak kiedyś będę grał. <laughs> Już teraz się boję mieć na dwóch słuchawkach. Za mocno się to zaczęło, tam ktoś jest za drzwiami. Przestań kurwa pukać, debilu. Widzisz, że się kurwa boję?
Answer me that.
Ja się boję, że on kurwa tu wejdzie. Ja się kurwa boję. To jest początek gry, to jest dwie sekundy kurwa, a on mi już pizga w drzwi. Mam szybkie chodzenie na shift, jestem bezpieczny.
You are not my son!
A! A! Zamknij pizdę, kurwo, nie strasz jak pracuję!
Why is this happening to me?
Zamknij to mordę, bo mnie kurwa tak stresuje, że się boję przejść przez jebaną dziurę, ty! Pizdo kurwa okropna!
I want my son!
Zamknij mordę! Chcę mojego syna. Jakiego mojego syna? Ja jestem twoim synem, przecież mówiłem do ciebie, tato.
Come on.
Zamknij się.
Maybe I can get out through Grandpa's house.
No, dziadek na pewno ci pomoże, kurwa, w takim... Dobra, pierdolę w to grać, kurwa, już nie żyję, żyję, nie żyję.
I gotta get out of here.
Dobra, spadłem, jestem w piwnicy, jebie mnie to, kurwa, tu są same diabły, nic nie widać. Mam to w piździe, otwieraj te drzwi, kurwa, do tyłu, do przodu. Którą stronę się tą futrynę jebaną otwiera? Nie, no kurwa, nie! Nie! Nic się nie dzieje, to jest tylko kurwa gra, Szymon. Tego gościa nie ma, oni nie istnieją, ich nie ma. Taki test zrobiony, że z lewej i z prawej... Kurwa! Nie! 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 Nie będziesz mi tak robił, nie! Co to jest? To, kto to? Co to jest? A to było pojebane.
Isn't there a door here?
Co to było? Inaczej jak krzyknąłem, ja już panikuję. To jest to, to jest kolejna gra, której nie uda mi się przejść. Ktoś, nie, Monika tu będzie siedziała obok mnie i będzie mówiła, jak mam w to grać. Ja nie przejdę tego sam. Nie. Jesteś, Szymon, dużym chłopcem, masz trzydzieści dwa lata. To są tylko diabełki. W grze! O! No, no i teraz tata wszystko wie, kurwa! I teraz tata wszystko wie, kurwa! Wyłącz to! Nie! Tata wyszedł! Tat stary wstał, jest gnój. Już tętno, sprawdzamy, proszę bardzo. Oj, ładnie, chuj w tym. Chuj w dupę, chuj do buzi. sto siedemdziesiąt, sto trzydzieści siedem. Proszę, nie, ja nie chcę grać w ten horror sam. Na pewno nie będę grał sam, bo następny... Aaa! Nie będę grał w następne... Nie, nie będę grał w następne odcinki sam! Aaa! Z tych drzwi wybiegnie Mini Mike, bo są jego wzrostu, kurwa.
My
Okej. Muzykę sobie mogę... Ej, ej, ej! Dobra, to jest piorun, spokojnie, nie bój się, to jest... Bio... Biorę zdjęcie.
grandpa was just...
Ej, ej, ej! Kto? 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 Gdzie? A Mini Mike jest w domu? Nie ma. Ja wiem, że muszę tam zajrzeć, domyślam. Kurwa!
O! Nie! Ta lampka coś kurwa robi, bo można ją pukać, jak twoją siorkę. <laughs> Ej, czekaj. Kurwa! Co się kurwa obracasz za mną? Co się obracasz? Ktoś tu siedzi czy co? Zamknij pizdę. I kurwa coś tu wyskoczy, to was zajebie. A! Kurwa! A! Nie no, to jest tylko krzesło! Zamknij pizdę! jeden, dziewięć, sześć... A! Nie, za dużo się dzieje. Wy słyszycie te dźwięki? To się kurwa też nagrywa dźwięk z tej gry? Ej Monia, każdy odcinek tego horroru nagrywasz ze mną. Ja nie mogę z pokoju wyjść, tak się boję. Ja zaraz zemdleję. Mam tętno sto pięćdziesiąt jeden. Nie idź spać, bo nie zasnę. Diabły tu są, jakieś krzesło się obraca za mną. Później ci opowiem, pa. A! Kurwa burza, dobra, nieważne. Nikt się nie przestraszył. Jak się robi zdjęcie, tak? A! A! Kurwa jebana, nie! Nie odwrócę się, kurwa jebie! Aaaa, kurwy jebane, nie! Nie gram sam w to. Nie, nie gram w to sam. Jestem cały tak zestresowany, że ja idę do chaty. I więcej odcinków z Moniką albo wcale. Offensive World na Instagramie. Weźcie ją, namówcie, nara. W ostatnim odcinku udało nam się przejść trzy minuty gry w dwadzieścia pięć minut. Dziś mam nadzieję, że pójdzie nam o wiele lepiej. A! Kurwo! Co to było? Te świeczki się nie paliły? Kurwo jebana, jeszcze raz piorunem we mnie kurwniesz, to ci pokażę.
Nie ma nikogo.
Nie robię nic, nie robię nic, nie patrzę, nic nie robię, nic nie robię, nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma. Monika, zamknęłaś oczy, patrzysz?
No.
Hej! Co? Skąd te kurwa świeczki się tu wzięły? Czemu to mrygo? Czemu to nie ma...
No zapalili ci świeczki, żebyś więcej widział.
Nie no, kurwa, i skąd on się wziął, to są drugi, to jest zegar. Co to się... A Monika, a co to się otworzyły? Nie, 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 nie. Kurwa, kto tu chodzi jeszcze? Kto tu jeszcze jest? Kto tu ze mną stoi? Kto tu jeszcze jest? Kto tu przyszedł, kurwa, jeszcze ze mną? Zetnij moje plecy.
Kurwa.
No. Jest jezioro łabędzie.
No równo jest trochę, no trochę niżej, no ale to, to, to chyba nie ma nic do rzeczy.
Aj, aj! Przepraszam, Monisia, przepraszam. Przepraszam. Przepraszam, myślałem, że ktoś biegnie do mnie, wiesz? Przepraszam. Ja nie jestem w stanie się skupić na tym, co tu się dzieje, Monika. O kurwo jebana. Pierdolę, wracam do tego pokoju coś zobaczyć jeszcze. Muszę znaleźć gwóźdź, żeby to powiesić. No i kurwa, patrz to, i znowu się skurwiel jakiś pojawił.
Tu jest gwóźdź.
Dzięki, czy co, kurwa, czas mi... Czas mi pomaga?
O kurwa! O kurwa! O kurwa! Kurwa, jak coś zrobicie. Kurwa! Ała! Czekaj!
Nie spodziewałam się tego.
Poczekaj chwilę. Bo ja to puszczę i zaczną mnie zabijać. Wziąłem notes.
A spróbuj, czy na przykład, nie wiem, te drzwi są otwarte.
O!
Ale się wystraszyłam.
O kurwa!
Ale się wystraszyłam.
It has no signal.
Czyli zadzwonię do kogoś. A skąd ty wiesz, kurwa, jak nie podniosłeś? Tam nie pójdę, jak ja widzę korytarz, to mi się wydaje, że ktoś mnie goni. Kurwo jebana, zaraz ci kurwa zajebie. O nie! Nie chcę w to grać, Monika. Nie chcę. Gdzie to się zapisuje? Mam tego dość, kurwa, mam cię dość! Powiększ, może coś tu jest ciekawego. Kurwo jebana najgorsza, któraś to zrobiła. Delikatnie mnie zaczyna szczypać końcówka, kurwa. Ja tak mam. <laughs> Nein!
Się wystraszyłam.
Kurwo najgorsza. To były drzwi czy piorun? Dobra, idę.
Grandma and Grandpa's room.
Dobra. Nic. Dobrze. O nie, one są od...
Jezus Maria.
Kurwa! Kto? Gdzie to było? Bo ja muszę wiedzieć, czym... Ona... Wiecie, co jest najgorsze? Ja nie wiem, słyszałaś to? Ja nie wiem, z czym miałem do czynienia. Pochodziłem po domu, jestem odważny? Zajebiście. Dlatego, Monika, nie wybudujemy domu większego niż sto siedemdziesiąt metrów plus garaż. Wiesz dlaczego? Dlatego. Co to jest?
Mars, Jupiter, Jupiter.
Jestem Jupiterem. <laughs> Dobra, Monia, się nie bój nic. Ja się przecież uratuję. Od tego jestem, Monia. Kurwo jebana! Dobra, ale trójkąt pamiętam. Kurwa, jaką miałem pamięć. Jak, or... Jak orka mam pamięć. No spokojnie, daję sobie radę, Moniuś. Dobrze. Poczekaj, czekaj, czekaj, bo ktoś tam komuś właśnie wyrwał chyba, kurwa, wnętrzności i zaczął nimi malować, kurwa, futryny w domu, wiesz?
Nie słyszę tak mocno.
Wiesz, co tam siedzi za tym? Dziabobąk, kurwa, ten, co babcia mnie straszyła. Babok jebany tam jest. Tam jest, kurwa... Y...
Baba Jaga.
Tam jest, kurwa, Adolf, tam jest Stalin. Oni tam siedzą, kurwa, z diabłem w kotle i se moczą jaja, kurwa, w takim jacuzzi podgotowanym.
Napij się, napij się, no, ale połknij, dobra? A weź podejdź bliżej, zrób zdjęcie, może to jest ważne.
Kurwa, Monia, idzie coś po mnie.
Ja, przysi ja przysięgam, ja...
Idzie coś po mnie. Patrz, co się dzieje! Na zdjęciu jest coś innego niż tam.
Czy te?
Uważaj, żebym ci, żebym ci nie uderzył. Przepraszam, jak cię uderzę. Masz niebieską kartę założoną? To jak coś, to dzwoń szybko na psy.
Mam, mam.
To był ktoś tam.
Zobacz, czy tam jest człowiek. I kurwa opętało mi dom.
Ale to musi być.
Kurwa, Monia, jak to rozwiązałaś? Obciągnę ci. Otworzyłem, pato. Kurwa mać, ja pierdolę, diable pierdoluny, a kysz mi stąd poszedł precz. W czeluściach dupy, żebyś kurwo zginął. Nie, nie wejdę tam, chyba was popierdoliło. Chyba was pojebało do końca, że ja będę kurwa do studni wchodził, pa. Przy wybuchu pentagram.
No brzydkie zdjęcie robisz. Jeszcze jeden odcinek nagrywamy.
Nie. Ała! Ała, połamali mi nogi dwie.
Kartki.
Kurwa, nie wiem, co mam zrobić. O kurwa, zamknęli mi drzwi. Nie, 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 on tu jest. Nie jestem tu sam, Monia. Dobra, podejdę do tego, dobra? O kurwa, lasery, kurwa. Widzisz to?
Policja.
Nie, nie, Monia, tam coś jest. Czekaj. Dzwoń, kurwa, do niego, dzwoń. Nie! Ała! Ała! Dobra, czekaj, nie, dobra, nic, Monia, nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma, nie bój się, nie bój się, jest okej.
Ale tego przy nie było.
Na cztery możliwe miejsca. Ja trzy od razu chujowo trafiłem. Tego mi nie pokazywałaś. Czekaj, teraz jak mam z nim bić się? Monitor rozjebałem. Kurwa, znowu monitor się wyłączył! To jest najgłośniej. Wyłączyłem grę. Co to się kurwa dzieje, Monia? Ja nie wracam tam. Ja nie nagram. Nie ma opcji. Ja do domu idę. Boże święty, co to było? Przepraszam, ja zminimalizowałem grę, już jest okej, już wracamy. Monia, czekaj.
I gotta get the hell out of.
Ona gada.
Nie. Bulgocze, bulgocze. No bo woda bulgocze. Oła, to mnie gryzie, oła! Moń, Monia nie żyje chyba. Czerwone drzwi? Nigdy w życiu nie będziemy mieli czerwonych drzwi. Dobrze?
Czerwona jest od sypialni.
Co? Nie odwrócę się. Pierdolę cię. Pierdolę cię, ty dzido jebana. Dobra, ja tak się odwróciłem, bo... A teraz w drugą stronę ją kurwa zaskoczę. Pizdę. Aaaa, kurwa jebana! Dobra, Monia, nic się nie bój, jesteśmy w domu. O, nie chcę. Ja nie chcę w to już nigdy grać.